Już robimy ten strój, tu idziemy. Oj, ja się boję. czterdziesty szósty numer. Bikini w krzyże, dwudziesty piąty.
dwudziesty piąty numer, jakbyś...
dwudziesty piąty tam jak już weszliście. Potem tu. Ósmy numer, doły od bikini. Jak już weszliście, to siedemnasty. <coughs> Jak już macie, to idziemy sobie tutaj. I buty skate'owskie.
Takie wam polecam, w butach skate'owski i to jest drugie, ale jak chcecie, to możecie takie.
I czarne pepegi. Czwarty numer. Można być też inne można mieć.
To.
Teraz P P G.
I jeszcze dzisiaj jakiś chyba modowany strój nagramy.
Idziemy teraz do rękawic.
I proszę was o suby, bo mi zbanowali kanał i mi wyczyścili wszystko.
Tu rękawice. Rękawic numer dziesiąty. Potem wchodzimy w rękawice.
I pięćdziesiąty szósty w rękawicach.
Szósty numer. Czarne rękawice bez palców.
Szalik i drugi szalik.
Potem szaliki numer czwarty. Jak już, jak już nie weszliście, czwarty. Jak już weszliście, to drugi, czarna arypatka.
I tutaj drugie.
Potem idziemy sobie yy, założyć oddycharkę.
Tak, zakładamy oddycharkę, jak nie macie, to kupcie.
Albo możecie też jeszcze ten spadochron dodać.
I jak chcecie, to nie musicie, ale jak chcecie.
Jak już macie, patrzcie, tak sobie się muszę ściągnąć.
I, i zakładacie oddycharkę.
Sprzęt, oddycharka. Idziemy tu.
Idziecie tutaj i zakładacie ten hełm czarny, co ja mam.
Tu. Hełm, tu wchodzimy i mamy hełm. Zapisujemy ten strój i to było tyle. Do widzenia, pa, pa.